Opowiedz, co robią dzieci i czy miś Norman jest z nich zadowolony. Przyjrzyjmy się dzieciom. Co one trzymają w rączkach? Tak, oczywiście to są monety i nasze dzieci te monety zbierają do skarbonki świnki, prawda? Jak myślicie, czy to jest dobre zachowanie, że sobie oszczędzamy, czy nie bardzo? Ja myślę, że oszczędzanie pieniążków to jest bardzo dobre zachowanie, ponieważ zostawiamy je sobie na czas, kiedy będziemy miały mniej pieniążków. Czyli tak działamy troszeczkę zapobiegawczo, bo teraz mamy pieniążki, ale nie musimy ich od razu wszystkich wydawać, bo wiemy, że może być czas, kiedy nie będziemy miały pieniążków. I wtedy te nasze oszczędności nam się przydadzą. Albo zbieramy sobie na coś, na jakiś konkretny cel, na przykład możemy zbierać na rower i wtedy sobie oszczędzamy na jakiś konkretny cel. Więc ja myślę, że to też jest dobre zachowanie. Więc zaznaczyłabym uśmiechniętą twarz misia. W chmurce narysuj to, co chciałbyś kupić za zaoszczędzone pieniążki. Dziewczynki, oczywiście nad dziewczynką malujemy, tak? I kolorujemy odpowiedni rysunek, czyli kolorujemy sobie dziewczynkę według kolorów, które są zaznaczone, czyli włoski żółte, gumeczki przy kitkach czerwone, usta czerwone, buźka taka lekko pomarańczowa, cielista, tak? Sukienka różowa z niebieskim paskiem i buciki różowe. I czarne podeszwy koniecznie. Dobra? Powodzenia!